Szanowni Państwo, czas nas nagli. Wiem, że Państwo już jesteście niecierpliwi, bo troszeczkę już tutaj czekacie na nas i cieszę się, że tyle osób przyjęło nasze zaproszenie. Serdecznie Państwu dziękuję, że tutaj jesteście dzisiejszego dnia. Naprawdę w tak y, licznej grupie widzę tu osoby i z powiatu ostrołęckiego, i z powiatu makowskiego, i z powiatu wyszkowskiego, ostrowskiego. No wiadomo, najwięcej z Ostrołęki miasta i z powiatu ostrołęckiego, ale dziękuję wszystkim za to, że znaleźliście czas i, i dotarliście na te spotkanie. Pozwólcie Państwo, że przywitam naszego tutaj gościa, gościa pana y, europosła, posła na Sejm, do Sejmu Europejskiego, Parlamentu Europejskiego, byłego prezesa Orlenu, pana Daniela Obajtka. Bardzo serdecznie witamy. Jeszcze raz od razu na początek chciałbym serdecznie tutaj podziękować panu Danielowi, że znalazł czas, no, w tym takim no, trudnym czasie, bo jesteśmy po wyborach prezydenckich w naszym kraju, gdzie no już te emocje opadły, wiadomo, tych spotkań jest, tych spotkań jest coraz mniej, a pan Daniel wiem, że jest aktywnie, jeździ, uczestniczy jeszcze też. Dziękuję wszystkim za, za ten czas wyborów, dlatego jeszcze raz pozwólmy i podziękujmy panu Danielowi, że jeszcze, że znalazł ten czas, jest z nami. Ogromne brawa. Pan doktor, już prezydent elekt, pan doktor Karol Nawrocki wygrał. I dziękuję tutaj z całego serca wszystkim Państwu, tym, którzy byliście zaangażowani w tę kampanię. Począwszy od podpisów, które zbieraliśmy, gdzie tych podpisów naprawdę wiele zostało zebranych na naszym terenie. I w kolejnych fazach, czyli tak jak spotkania, które, które miałem też przyjemność organizować, gdzie też no, trzydzieści prawie spotkań w terenie udało mi się tutaj też z Państwem częścią ogromną odbyć, czy banery, które razem wieszaliśmy, czy różne materiały, które razem gdzieś też promowaliśmy naszego kandydata na różnych spotkaniach, czy na, czy na mm, różnych targowiskach. Tutaj widzę, byliśmy w Różanie, czy zdjęcia w oknach, no wszystko różno, za wszelką naprawdę pomoc, ja już nie mówię o różnych es em esach, o różnych innych działaniach. Za to serdecznie Państwu dziękuję. Na koniec, bo też y, pozwolę sobie podziękować też za te wpłaty, bo to też ważne. Wtedy, kiedy nie mieliśmy tego finansowania, kiedy było ciężko, Państwo również byliście z nami i te wpłaty płynęły. No ja powiem tak, szacun dla Was też ogromny, bo tych wpłat było naprawdę wiele. To jest ponad dwadzieścia trzy miliony, które były zebrane w tak niedługim czasie. dwadzieścia trzy miliony, które przyczyniły się na pewno ogromnie. Z tamtej strony mieliśmy środki, które płynęły z różnych źródeł, a u nas, no państwo, państwo po prostu stanęliście na wysokości zadania. Za to serdecznie Państwu dziękuję, za to wszystko i z całego serca. I żeby już nie przedłużając, oczywiście po spotkaniu tutaj pan Daniel Obajtek zaraz będzie nas tutaj uświadamiał i, i mówił ciekawe rzeczy, ale po spotkaniu będzie taka możliwość, te zdjęcie, zrobienie sobie zdjęcia z naszym tutaj gościem, czy nabycie książki, która również jest ciekawą lekturą, myślę, dla Państwa. Już wiem, że gro Państwa ma tą książkę, na innych spotkaniach gdzieś tam, gdzieś tam nabyło, ale jest, jest taka lektura, można tutaj po spotkaniu też nabyć. Zapraszamy serdecznie. No i oczywiście kawa, tak jak było napisane w naszym zaproszeniu, kawa z Obajtkiem, Danielem Obajtkiem, też jest kawa na korytarzu. Możemy później już w kuluarach, w różnych rozmowach rozmawiać. Rozmawiać o Polsce. O Polsce, bo dzisiaj Polska jest najważniejsza. Polska, która wymaga jeszcze poświęcenia. Poświęcenia, bo widzimy, że jest prezydent, jest prezydent, nasz prezydent, ale jeszcze musimy pracować nad tym, żeby w kraju żyło się lepiej. Ja też jako parlamentarzysta od półtora roku to, co się zobowiązałem wobec was, wyborców, to, co się zobowiązałem wobec Polski, będę starał się wypełnić. Dziękuję. Też pozdrawiam moich rodziców, bo są ze mną, moja małżonka, zawsze byli przy mnie i dzisiaj również są. Dziękuję wam za to z całego serca. Panie Danielu, możemy